Nazywam się Józef Iliszek, jestem z Pojana Mikuli i pracuję w poczcie. Jestem listonoszem przez już dwadzieścia sześć lat. Hej, Łukasz! Chodźże tu, co? Przechodzę obok twojego domu, a listu ci nie dam? Masz. Masz. Chcesz, nie chcesz, masz płacić.
Dobrze, to dobrze, ale pieniądze kiedy doniesiesz pieniądze?
Światło.
O, uważaj.
Nie, na razie nie, nie ma.
Masz, piesku, bo to dobry człowiek.
Kończy, kończy, kończy się miesiąc, co za pieniądze.
No dobra.
Na początku.
To na drugi rok, na drugi, na drugi rok dostanę.
Na drugi rok tak dostaniesz.
Cześć, dzięki.
Proszę bardzo.
Dzięki.
Jesteśmy na Bukowinie. To jest północna część Rumunii, ale Bukovina się składa z dwóch części. Część południowa, co jest w Rumunii, no i część północna, która obecnie jest na Ukrainie. To jest taki teren, region wielonarodowościowy. Tu byli Niemcy, Polacy, Żydzi, Rumuni, Ukraińcy. I tak się to zżyło, że było fajnie żyć i jest fajnie żyć.
Jak my byli młodzi, ja, jak Jarek był mały, to my, a tutaj za ślubu, jak to my byli ladni.
To jak Jarek. Jarek mały. A ze ślubu. O. A Joasz, Joasz taki chudy, matko święta.
I <laughs> tak, i to, no, ale młode lata.
Ale co, to były młode lata. A tu to jest też Jarek.
Tu, tu też Jarek jak był mały, tak, tu też jak my mieli śluby, jak my mieli wesele.
No widzisz? No ale gdzie to było?
Wesele to było doma u ojców twoich tam na równi.
U... Tak?
Tak.
Ja się urodziłem w Pojana Mikuli, ale pochodzę z Sołońca, bo mama była z Sołońca, babcia, dziadek. Tato jest z Górali Czadeckich. No i tu się urodziłem i tu żyję na razie. Na razie. Żona pochodzi z Górali Czadeckich, no i też z Górali Czadeckich, ale z Pleszy. Także to jest taka, taka trochę mieszanina, czyli wielowioskowa rodzina. Są tacy, co wyjechali za, pra, za pracą gdzieś tam do, do Anglii, do, do tego, do Francji, do Niemiec, do Austrii. Yy, Mają zamiar wrócić. Pobudowali sobie nowe domki. Yy, Ja wiem, próbują, próbują uzbierać trochę pieniędzy, no i wrócić. Każdy ma zamiar wrócić. Mało z tych, którzy pojechali i już by nie chcieli wrócić.
Mam taką tajemnicę, ale nie chciałbym akurat to zdradzić, ale ja w życiu nie płaczę.